Czołem, witajcie w kolejnym odcinku Patu. Jak widzicie, Angelika chyba, tak, Angelika jest bardzo szczęśliwym i zadowolonym z życia dzieckiem. Patu jest świetną matką, no nie ma co ukrywać. Ale dobra, żeby nie było, wstaniemy. Zmienimy temu dziecku pieluchy. O dziwo, nawet nie masz tego w obawach. Dziecko jest głodne i można byłoby ją czegoś nauczyć. Trzymasz się całkiem nieźle, więc myślę, że to nie jest zły pomysł. Angelika, gdzie ty idziesz? Żryj to. Kto tam dzwoni? Dobra, nie gadaj z nim. I jak skończy, to naucz ją chodzić. Ja jej może zablokuję. A, ty masz, nie masz tego sranka, ale ty masz sranko zablokowane. Dobra. Więc jest szansa, że uda nam się te dzieci dorosnąć na jakiejś takiej, nie wiem, sensownej aspiracji typu złoto, czy nawet platyna. Wierzę, że nam się to uda. Patu. No Patu! Babo, z czym ty masz problem? Aha. To nie ty masz problem, tylko dziecko ma problem. Dobra, zmarnowaliśmy jedno mądre mleko, trudno. Daj jej butlę, może zdąży zjeść. Czy ty tą butlę jej dałaś przez ścianę? W jakiś sposób? Dziecko, kupiłam wam dwie zabawki, a wy dalej grzebiecie w kiblu. Nie jesteście normalne. Na pewno po ojcu, bo raczej nie po matce. Może ja wam zamiast kojców dam te takie psie legowiska. Wiem, że to brzmi paskudnie i okropnie, ale no... Może ma więcej sensu. Mam wrażenie, że rozgrywka przestała być taka miła i przyjemna, jak się pojawiły dzieci. Ciekawe dlaczego. Nie no, dzieci się obudziły. Pomocy. Ona ma obawę mieć niemowlę. Kurde. Zdecydowanie Patu ma dość. No już nie masz nawet złota. Ale może spróbować ją trochę, nie wiem, pouczyć mówić może? Nie? No to nie. Dobra, wstań. Powiedz, nie jestem sam. Bo dwójkę dzieci mam. Więc ty na kibel byś musiała. Który oczywiście jest niewyczyszczony. Po co ja mam czyścić kibel na bieżąco? No weź się naucz kibelka. Nie, jeszcze nie. Dzieci śmieci. Ta jest głodna w ogóle, Jessica. I znowu się zesrała. Dawno aż tak sobie nie miałam problemów. Bo tak przecież te noworodki zawsze mi nie najgorzej szły. Ale też inna sprawa, że wtedy miałam na ogół więcej niż jednego sima, żeby się nimi zająć. Więc wiecie, jak jeden był zmęczony, no to drugi uczył te dzieci wszystkiego, czego trzeba. To taka lipa trochę.
No właśnie. Najlepiej byłoby mieć dla nich osobne pokoje też. Ale to może kiedyś. Rzuć im butelki po prostu i idź spać. O, i tyle. I niech se radzą. Nie wiem, czy to nie jest moment, żeby skapitulować i sobie jakiegoś lokaja wynająć, tylko że jeszcze nas na to nie stać. Jeszcze aż tyle na tych dzieciach nie zarobiliśmy i nam się te dzieci jeszcze nie zwróciły. No dawaj. Jejku, ona chyba się właśnie z kimś zaprzyjaźniła na zawsze. Ja miałam takiego schiza, że ona chciała te dzieci czegoś uczyć, że aż mnie to zaskoczyło. Oczywiście Jessica się już znowu zesrała w międzyczasie, bo jak? No i znowu zmarnowana szansa na mądre mleko. No ale widzicie, dwa dni, a one są obie na platynce. Nie jest tak źle. A nawet powiedziałam, że jest całkiem dobrze. Tylko niech to się jeszcze utrzyma. Będzie całkiem... Dobra, nie jeżeli na razie. Będzie całkiem okej. Dobra, czego ty potrzebujesz? Ty potrzebujesz wyliczanki i nocnika, a ty mówienia i nocnika, więc ja bym cię posadziła, Angelika, na kibelku, bo tobie się chce srać nawet, więc może by się udało. Jest, super. Ja się bałam, że mi się to teraz przeroluje. Bo wiecie, chciałabym zostawić sobie takie końcóweczki tych umiejętności na ten ostatni dzień, żeby w razie czego tego ostatniego dnia ją pouczyć tej wyliczanki, a ją pouczyć... A, też też wyliczanki, nieważne, czegoś tam je pouczę. Czy dzieci są głodne? Trochę są. Mogłabyś im dać mądre mleko, ale to nie ma sensu, bo ty padasz na ryj, więc po prostu daj im zwykłe butelki i idź spać. Kompletnie taki, wiecie, rozbita ta doba. Bez takiego wyraźnego podziału na dzień, noc i tak dalej. Na przykład jest północ, a ona musi wstać, żeby te dzieci położyć spać, nie? Tylko Jessica może żebyśmy na kibel posadzili. O właśnie, nie? Głupi pomysł. Mm, Jessica. No bez jaj, Jessica. Ty mnie, Jessica, nie wkurza, bo to tego kibla bardzo dużo brakuje. I z tym może być problem. Kto znowu się rozmnaża? Debaty. Y, moment, moment, ale to urodziła jedno i natychmiast zaszła w ciąży z drugim? No dość taka... Nie, naprawdę. Czy ja mam alarm? Mam. Jeszcze tego gnoja mi tu brakowało. Sławek Grzesik, super. Pan Ibisz na pewno nam pomoże. Zdążył coś ukraść, czy nie zdążył jeszcze?
Haplana Kablasa!
Nie widzę, żeby coś zniknęło. Póki co. Dzieci drą japę. Dzieci, siedźcie tam. Nie chcecie widzieć, co tu się dzieje. Naprawdę. No nie, no nie mów, że policjant dostanie w pieprz. Będzie mi bardzo przykro z tego powodu.
It a fleer.
Okej, udało się, dobra. No wypuść już te dzieci, niech już się nie drą. Ajejku. Mhm. Angelika chyba potrafi sama, czy to Jessica? Tak, Angelika potrafi. Więc tą się trochę zajmij, bo widzę, że trochę jej brakuje miłości. Dobra, pięć stów zawsze wpadło. Tylko serio, nie mam pojęcia, czy coś zdążył nam ukraść, ale nie wydaje mi się. Aha, i tak komputera nie mamy, więc może na razie sobie weźmiemy dalej te potrzeby, żeby wolniej spadały. Jejku, tym dzieciom strasznie wolno rośnie towarzystwo, ja nie wiem. Jakieś atencjuszki małe nam urosły. I co ona potrzebuje się nauczyć? Wyliczanki i kibelka. Tylko że nie chce jej się za bardzo srać. Ale to może jej dać butelkę. Posadzimy ją na kibel. I albo się uda, albo się nie uda. Hipolit obraz. Mhm. Dobra. Ilona gazeta, ale to ona nie powinna być dużo od niej. A nie, bo mi się ten wiek, coś tam mi się posrało z tym wiekiem chyba, nie? Czy to było u Lilki? Angelika musi czuć, Boże, zaraz nam Angelę odbiorą i Jessica i nam odbiorą dzieci. Jeszcze kibel osrany, jak zawsze. Jak zawsze, kiedy zależy mi na czasie. Jest! Dobra, czyli naumiała się, super. Czyli brakuje jej tylko... No, szybko się uczy dziecko, szybko. Brakuje jej tylko wyliczanki, a tej tylko mówienia. No i oczywiście do spania. Halo, no te potrzeby miały wolniej lecieć. Czuję się oszukana. Dzieci już drą mordę, nie wierzę. Dobra, ja dam ten prysznic, ale dam ten taki, ten. O, matko. Dzieci coś potrzebują? Angelika potrzebuje na kibel, ale to Angelika sama sobie ogarnie kibel. I potrzebuje trochę jeść, no i trochę spać.
Tabu.
Daję Angelice butelkę. Weź sobie ten prysznic i idź spać. My nie mamy czasu randkować. Jak mamy prezenty dostawać? Czy my z Cezarem Chomikiem już coś tego? Nie. To idź go przywitaj najpierw. No i mi się zwiesiły Simsy. Halo. Dzień dobry, mamy kontakt? Ale to pewnie komputer mi się przegrzewa. No, naprawdę muszę ogarnąć tego laptopa do porządku, jak chcę jeszcze nagrywać kiedykolwiek. Jak się spali, to może być problem. Oczywiście ujemna chemia, bo jakby inaczej. Ej, serio, nie podoba mi się jak te Simsy. Jezu, jaki ja mam laptop gorący. Kurde, no nie skończę nagrywać tego odcinka, będę musiała zaraz skończyć. Bo jednak mój laptop... <laughs> Nie daje rady nawet ze zwykłą grą, jeżeli jest story progression. Nie musi wcale być jakoś naładowana modami. Boże, dawno mi ta gra tak płynnie nie chodziła. Lol. Dobra, to nie ma sensu, będę to faktycznie nagrywała na raty. Może kiedyś laptop będzie miał lepszy dzień?
One eternity later.
Od chwili, kiedy powiedziałam, że dogram resztę odcinka, minęło jakieś półtora roku, więc to może być naprawdę wspaniała przygoda. Aż się nie mogę doczekać. Dobra, więc zacznijmy od tego, że Angelikę wsadzimy do kojca, a Jessikę... Co tu się...
Flomikupe.
O nie, to mi się bardzo nie podoba.
Eh, Chikawado.
Co tu się podziało?
Oh.
Nie zapisujemy. Okej. No po prostu super początek. Tak to jest, jak się coś robi, przenosi mody, kombinuje, a potem zapomina o grze na półtora roku. Co może pójść nie tak? Dobra, tak, wiem, masz dziecko. O matko, o nie! Kompletnie mi ją wyczyściło. Wszystkich mi wyczyściło. Dlaczego? Skąd ja mam wiedzieć teraz? I skąd ja mam teraz wiedzieć, z kim ona się kochała? Co? O, czyli chyba jednak nie dogram końcówki tego odcinka teraz. Ciekawe, czy ja mam jakieś, kurde, w miarę aktualne na stan półtora roku temu backupy. Czyżby przygoda Patu miała się zakończyć szybciej niż się rozpoczęła? Strasznie przykre. Wiecie, ja robiłam formata, przenosiłam te pliki, ale ja je przenosiłam w takim stanie, że to powinno działać. Kompletnie nie rozumiem, co się stało. Ale powiem wam szczerze, że jak mamy akcję renowację, nagrywałam te odcinki drugi raz, ponieważ wyczyściło mi otoczenie. Po prostu nie było tych domów, które odnowiłam, więc coś z moimi Simsami jest nie tak. Na chwilę obecną nie wiem jeszcze co i nie wiem, jak daleko to nie tak sięga. Trochę mnie to przeraża. Masakra.
One pair of pants later.
Więc tak. Generalnie nie udało mi się tego na szybko naprawić, a teraz też nie bardzo mam pomysł, jak mogłabym próbować to ugryźć. H U D Checker nie był w stanie mi pomóc, mało tego, w Simpe zarówno Patty, jak i jej dzieci mają wszelkie wspomnienia, wszystko wydaje się być ok, więc nie mam pojęcia, dlaczego zostały tak wyczyszczone. W kontaktach są oznakowane jako członkowie rodziny, ale nie ma drzewa genealogicznego, nie mają ani Patu jako matki, ani ojca, więc nie wiem, co poszło nie tak. Jeśli chodzi o backup, oczywiście mam, posiadam, zrobiony w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale tam też już ten problem występuje, więc nie wiem, czy te ściny po prostu nie przyniosły więcej złego niż podejrzewałam. Może, kto wie. Jak mówię, na chwilę obecną nie jestem pewna, czy wiem, jak to ugryźć. Co więcej, inaczej. <laughs> Wydaje mi się, że kompletnie nie mam pomysłu, jak to ugryźć. Jeżeli macie wy jakiekolwiek propozycje, pomysły czy podpowiedzi, nie krępujcie się zostawić ich w komentarzu. Na chwilę obecną wydaje mi się, że chyba zawieszam serię w związku z tym. Niby nie ma tego dużo, nie wyszłoby to odtworzyć. Może kiedyś w wolnej chwili przysiądę i to faktycznie zrobię tak, jak powinno być, czyli połączę dziewczynkom rodziców, uzupełnię te wspomnienia, które znikły, a przynajmniej te ważniejsze. Jednak teraz mam troszkę mało czasu. Jest wtorkowy wieczór. Na jutro chciałam mieć ten materiał, więc ten materiał niestety będzie taki troszkę, no cóż, właśnie taki. Mam nadzieję, że kiedyś, jak znajdę chwilę i najdzie mnie wena, żeby nad tym przysiąść, uda mi się jakoś rozwiązać tę zagadkę i zobaczymy jeszcze Patu. A póki co trzymajcie się cieplutko, widzimy się w innych seriach. Cześć!